Siema, siema, siemanko. No, pio zęba zajumaliśmy. To jeszcze całkowity początek rozrywki. Śmigamy dalej.
Zachowam na później.
Musimy z buta wszędzie. Pójdziemy to sobie odblokować po drodze. Faktycznie, tutaj nie ma minimapkę. O. Ciebie weźmiemy, ciebie weźmiemy. Co kuźwa on mnie tam widział? Ciebie mam, to ci też kuźwa dupku. No chodź, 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 chodź. Nie. Kurde. Chcieliś też po prostu się zabawić ze mną, ta? Mam też za swoje. Wytwórz. Muszę patyki mieć, kuźwa, ja już prawie nie mam broni. Znaczy amunicji.
Aloy, pogadajmy. Cóż, już pora. Gotowa?
Yep.
Tak, raczej. Jest głośniej niż sądziłam.
Nigdy nie byłaś tak blisko.
Wszystko wydaje się większe z bliska.
Zobaczysz, szybko przywykniesz. Słowo.
Nie jestem pewna.
Znajdź arcymatronę Tirsę. Pomoże ci. Masz jakieś pytania?
Jestem gotowa.
Jestem na to gotowa. Widzimy się w domu za kilka dni?
Nie znajdziesz mnie tam, Aloy.
Łączę w to. No.
Trzymaj. Weź to i pamiętaj.
To brzmi jak pożegnanie, Rost. Nie. Nie.
Powinnaś być z nimi. A ja zawsze będę wyrzutkiem.
Ale mówiłam, wszystko się ułoży. Będę przychodzić w tajemnicy. To ja będę łamać prawo, nie ty. Nie musisz się w ogóle do mnie odzywać.
To przywiązanie do mnie będzie ci tylko wadzić. Chciałbym, żebyś stała się częścią plemienia. Dosyć już tego życia na uboczu.
Nie przeszkadzało mi dotąd.
Dla twego dobra odejdę tam, gdzie mnie nie znajdziesz. To nasze pożegnanie.
No kurde.
Nie. Nie jest. Nauczyłeś mnie tropienia. Gdziekolwiek idziesz, mogę iść z tobą.
Nie tym razem.
Tym razem. I każdym razem. Będę to miała, kiedy cię odnajdę.
Niech Wszechmatka cię chroni, Aloy.
I ciebie. Muszę pozwolić mu odejść. Przynajmniej na razie.
Dobra, idziemy na próbę.
Najpierw próba. Potem zobaczę, dokąd wiedzie szlak.
Musisz zawrócić. Albo oberwiesz. Twój wybór.
No to chodź.
Z drogi! Z drogi! Dajcie jej przejść! Ma tu wolny wstęp! Serce matki cię wita, dziecko. Chodź, zapewniam cię, większość Nora nie jest tak nieuprzejma.
Jesteś Tirsa?
Zgadza się, dziecko. No, chodź już. Bardzo długo czekałam na ten dzień.
Naprawdę?
O tak. Ale na razie muszę cię zostawić. Dziś muszę pilnować innych przybyszów.
Ale jakich?
Z innego plemienia, Kardża. Przyszli obejrzeć próbę, a Nora się z nimi niezbyt lubią.
Kardża?
To jest mój problem. Pomówimy potem. Tymczasem ciesz się festiwalem. A, jeśli pójdziesz w prawo, spotkasz swojego starego znajomego.
Ale ja nikogo tu nie znam.
Nie bądź taka pewna. Porozmawiamy później. Niech cię bogini strzeże.
Co tu się dzieje?
No impreza, kobitko, impreza.
Lepsze niż zeszłoroczne.
No popatrz, jak tutaj, kurde, tańczą. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Widziałam lepsze.
No, koniec zabawy.
Wiesz, co trzeba zrobić?
Aloy! To ty, prawda? Jesteś Aloy, prawda? Dobrze zapamiętałem, prawda?
A, cię kiedyś w dupsku ratowałem.
Czy to o tobie mówiła wcześniej Tirsa? Nie znam cię.
Chyba mnie nie poznajesz. W sumie minęło sporo czasu. Jestem Teb. Byłaś małą dziewczynką, gdy uratowałaś mnie przed grupą maszyn.
Pamiętam. Chciałeś mi podziękować.
Wciąż pamiętam ten dzień. Całe życie czułem, że cię spotkam podczas przygotowań do próby. Jak widzisz, nie zostałem łowcą. Zamiast tego pracuję jako szwacz. Szyję ubrania i pancerze. Na tę okazję specjalnie uszyłem ci strój. Podoba ci się?
A ile kosztuje?
Kosztuje? Nic. Uznaj to za spóźniony wyraz wdzięczności.
No dobrze. I potem też rabacik dawaj, chłopie złoty.
Dobrze?
No to też mnie stać. Okej, ale muszę to wziąć.
Ten żeton dla Hikaria.
Proszę. Chyba ci pasuje.
Dziękuję, Teb. Nigdy nie miałam czegoś takiego.
Jest twoje. Chyba zgodzisz się, że chroni lepiej niż to, co miałaś wcześniej. Każdy strój ma swoje zalety, zawsze jest coś za coś. Dobra, nie będę cię zatrzymywać. Zajrzyj do domu Matron, jeśli szukasz Tirsy. Zobaczysz, to poznasz. Duży drewniany budynek ze wściekłym tłumem na zewnątrz.
Tirsa mówiła coś o gościach z innych plemion.
Tak, dlatego tłum jest wściekły. Po raz pierwszy od wielu lat Kardża stąpają po świętej ziemi. Pewnie polecą pomidory, może też jakieś kamienie. Byle tylko nie włócznie.
O kurde.
No, tak czy siak, rób uniki.
Okej. No faktycznie trochę inaczej wyglądam, no. Modyfikacje. O tutaj wytwarzanie umiejętności. Aha, mam te żetony. Gdzie jeszcze raz tutaj mogłem? A tutaj modyfikację ubioru, kurde. Nie mam więcej. Jak na razie.
Widowiska miało mnie ożywić, a nie sprawić, że wolałabym zamiast tego popracować.
Życie. Festiwal powinien być codziennie.
Tak, złaź stamtąd! Wystarczy, żeś pijany! Po co jeszcze włazić na dach?
O, nie powinienem włazić na cudze dachy, co?
Złaź mi stamtąd! Ale już!
Wezmę to wszystko, dziękuję.
Chciałabyś, żebym spadł, co nie? I to prosto na głowę.
Słuchajcie uważnie.
Chciałabym, żebyś stamtąd zlazł!
Musicie to pamiętać i powtórzyć, gdy mnie zabraknie.
Nie chcesz, żebym się bawił i tyle.
Całe życie pochodziło od wszechmatki.
Dobra, zostań tam choćby całą noc!
Ludzie, maszyny.
Tak zrobię.
Aloy, tutaj!
Karst? Co ty tu robisz?
Ostrożnie. Udawaj, że mnie nie znasz. Nie wolno mi handlować z wyrzutkami, pamiętasz, prawda?
No pewnie. Dobrze, że się chociaż odezwałeś.
Oj, nie bądź taka. Wiesz przecież, że nie mogę się doczekać min paru osób, kiedy wygrasz. A gdybyś jeszcze czegoś potrzebowała, jestem do usług. Zaoferuję ci...
Koca, wyrzutnia lin, potykacz, mam łuk bojowy. No to jest lepszy niż mam, łuk wyborowy. Ręczność, amunicja. Niską szybkość najlepiej ze znaczącym dystansie. Jak na razie nie kupuję.
No dobrze, czas iść.
Powodzenia jutro, Aloy.
Nie powinniśmy pozwalać Kardża kalać naszej świętej ziemi.
Za chwilę pobłogosławimy próbę. Ale najpierw powitamy gości.
Od 2 lat cieszymy się pokojem z Kardża. Czas odnowić więzi handlowe z południkiem. Ci oto posłowie przybyli do nas pod sztandarem pokoju.
Pokoju, już to widzę.
Oto zwiastowanie wdzięczności sporządzone ręką króla Słońce Awada.
Podły śmieciu!
Hej, hej!
Światłość jego...
Schowajcie owoce! Wierni Nora, schowajcie owoce! Jam Oseram, nie Kardża, więc powiem krótko. 13. król Słońce był morderczym ciulem. Serio mówię. Tyran i potwór, od co? Najeżdżał nas dla krwi i ofiar, dokładnie tak jak was. Moją siostrę porwali.
O kurde.
Nienawidziłem Kardża. Ten 13. król nie żyje. Już 2 lata. A kto go ubił? 14.
No.
Nie dla żądzy władzy, a dlatego, że ktoś musiał przerwać okrutne rządy jego ojca. Tak! List, który czyta ten biedny kapłan, to przeprosiny. Prosto od 14. króla. Więc proszę, czy możecie go wysłuchać?
Dziękuję. Oto zwiastowanie wdzięczności, sporządzone ręką króla Słońce Awada, 14.
Uuu, odpaliła się technologia.
światłości promiennego rodu.
A bo on ma też taki pierdolnik.
Dobro
Jak mam
Jest na
ludu
się dobrze
tym
Nora.
bawić, kiedy kręcą się tu
łysym.
U progu dnia chciałbym wiedz, że Kardża stoją u
krwiożerczy Kardża i profanują naszą ziemię?
Bezbożni Kardża nie powstrzymają mnie przed cieszeniem się
waszego boku. Niczym
On nosi fokus.
festiwalem.
słońce okalające
Taki sam jak mój.
Co niby nam zrobić?
promieniami drzew. Gdy wasi podopieczni zajmą swoje miejsca wśród wojowników,
Gdzie znalazł fokus? Jesteś pierwszą osobą, u której widzę fokus. Skąd go masz?
Co? Nora? Nosząca jeden z nich? To niemożliwe. Twoje plemię lęka się ruin. Unika ich.
Nie jestem jak inni Nora.
Cóż, <laughs> ty widocznie. Skoro buszowałaś w resztkach świata metalu.
Co się stało?
Przepraszam. Awaria.
Olin, poznajesz miejscowych, co nie?
Wiesz, jeszcze wrócę.
Czekaj.
Nie, pomówmy później. Muszę iść.
O, on jest na większym kacu niż myślałem.
Kurde. <laughs>
Hej, masz takie samo cacko na głowie jak Olin. Od kiedy stały się takie modne?
Ma na imię Olin? Kim on jest? I skąd ma jedną z tych rzeczy?
To darmozjad, ale ma wysoko postawionych kumpli. Połowę czasu szuka artefaktów, a drugą pije i gra. A tę błyskotkę to chyba ją sobie gdzieś wykopał. Nosi na gębie mnóstwo dziwacznej biżuterii. Nie obraża się. Tobie pasuje.
Co jeszcze wiesz o Olinie?
Naprawdę jest taki ciekawy? Zaczynam być zazdrosny. W sumie przeczesuje ostępy, szuka, kopie, a co znajdzie, sprzeda możnym.
Nie musisz być. Tak i tak na ciebie nie zwracam uwagi.
A jak nie szuka, to tropi. Dokładnie taki zestaw umiejętności musi mieć dobry przewodnik. Znam go od paru lat. Lojalny kompan, dba o rodzinę, potrafi całkiem nieźle wypić, lubię go, ale poza tym niewiele wiem.
Okej.
Powinnam iść na błogosławieństwo.
Tak. Może nie powinienem tego mówić, ale widać, że odstajesz od tego ciemnogrodu. Znaczy, jesteś bystra, bez wątpienia zdolna i... No weź, spójrz na siebie.
O czym mówisz?
Ty już wiesz.
<laughs>
Jak będziesz kiedyś w południku, znajdź mnie. Pokażę ci to i owo, poprzedstawiam. Tam jest zupełnie inaczej. Poznam cię nawet z moją siostrą. Ona zna więcej ludzi niż ja.
Ponoć została porwana i stracona przez Króla Słońce.
Ha! Porwana? Tak. Stracona? Nie. Trzeba więcej niż paru kardża, by ubić Ersę. Uciekła, a w tej chwili jest szefem całej straży. Ciekawa historia. Może opowiem następnym razem przy kielichu. Tak czy siak też idę na to całe błogosławieństwo, więc do zobaczenia, może?
Bogini powinna sądzić Kardża, nie ja. Co było, minęło.
No.
Mamy zapomnieć, co Kardża zrobili naszemu plemieniu? Wszechmatko, daj mi siłę.
Pierwsze trzy razy bardziej.
Błogosławieństwo się zacznie, gdy zbiorą się kandydaci.
Aloy, zajmij swoje miejsce. Modlitewny lampion jest twój. Zrobiłam go dla ciebie.
Bluźnierstwo. Siostry. Kandydaci.
Ten po prawej jest ten chłopak.
Postawiliśmy
Ale tutaj po mojej lewej stronie. Tak, ten tam. Dokładnie on.
Na jej cześć zapalcie płomień.
Ku pamięci Rosta i wszystkiego, co dla mnie zrobił.
Wszechmatko, usłysz nasze prośby. Czym jest dziecko, jeśli nie łzą pełnej nadziei matki? Gorejącym płomieniem, co rwie przestworza, niczym wiosenny wiatr. Żeglujący pośród chmur, wypełniający płuca, aby każdy z nas stał się ogniwem wielkiego łańcucha miłości.
Bast jest tylko mocny w gębie.
Tam jest Olin.
Nie wytrwałby nawet minuty w prawdziwej walce z falą.
Mam do niego kilka pytań.
A, jest Odyn.
Za mało plotek.
Albo Olin.
Cześć, Olin.
Mhm.
Znasz moje imię? A, Erend wygadał.
Czemu wcześniej zachowywałeś się tak dziwnie?
To przez ten festiwal. Naprawdę nienawidzę tłumów. Może udam się do...
Nie unikaj odpowiedzi.
Dobrze, tylko spokojnie. Nie mam nic do ukrycia.
Nigdy nie widziałam nikogo z fokusem. Powiedz, gdzie go znalazłeś.
W ruinach, na północ od Włości. Tak nazywamy kraj Oseram. Tam metal biegnie głęboko. Stalowe giganty na wpół zakopane w piachu. Zapomniane jaskinie wykopane w skałach przez przedwiecznych.
No proszę.
Podoba ci się?
Ja znalazłam swój w jaskini takiej jak twoja. W ruinach przedwiecznych.
Jeśli kopałaś sama, wiesz tyle co ja. W ruinach znajdziesz odpowiedzi, a nie tu.
Jak rozmawialiśmy, skrzywiłeś się. Zupełnie jakbyś cierpiał. Albo się bał. Czy fokus coś ci pokazał?
Niczego mi nie pokazał. Mówiłem. To kolejna awaria. Wciąż się zdarzają.
Chyba nie umiesz kłamać.
Hehe.
Zawsze nowo poznanych ludzi tak oskarżasz?
Tak.
Tylko tych, którzy kłamią.
Na ogień i ślinę. Jestem szczery jak pole, niczego nie ukrywam. Nie wierzysz mi, to twój problem. Nic mi do tego.
Nie rozumiem. Przecież mamy takie same urządzenia, a mimo to nie chcesz rozmawiać.
Ach. Mam już tylu przyjaciół, ilu trzeba, dziewucho. Nie szukam kłopotów.
Przywykłam do odrzucenia przez plemię. Myślałam, że jesteś inny.
Nie bierz tego do siebie. Głowa do góry. Powinnaś... Spróbuj się dziś rozerwać. Jutro wielki dzień. Warto sprawić, aby każdy był taki.
Tylko Bast i Bast. A Wala też jest silna.
O kurde.
Płynie w niej krew dowódczyni.
Sorry, sorry, sorry.
Szkoda, że w tym roku nie ma tego muzyka. Wiesz, tego z długimi, ciemnymi włosami.
Bezmatka sucz.
Co powiedziałeś?
Znajdź se wyro wyrzutku i śnij o wygranej próbie. Nic więcej ci się nie uda.
O, dom sypialny? Z tobą na straży? Pomyślałam, że to latryna.
Ty, twoja obecność to...
Dokuczają sobie.
Patrzcie, patrzcie, kto tu przyszedł prosto z dziczy. Wyrzutek bez matki.
O Jezus.
<laughs> Widzę, że ciągle jeszcze masz bliznę po moim kamieniu. Radosne wspomnienie.
Czasem niezły z ciebie dupek, Bast. Daj na luz.
Nie znałaś słów błogosławieństwa, co? O, nawet próbujesz ubierać się jak jedna z Nora. I tak nikt się nie nabierze.
A więc tak to teraz z tobą będzie.
Tak będziesz tu miała z każdym, dzikusko. Pochodzisz z dziczy, nie z serca matki. I na pewno nie powinno cię być na próbie.
Czujesz to. Wiesz już, że przegrasz.
Ha!
Hehe.
Całe życie ćwiczyłem na próbę. Nie boję się ciebie, niczego się nie boję.
Tak. Siła jest cicha. Ty nie.
Dobrze pamiętam, jak zrobiłem ci tę bliznę. Uwielbiam to wspomnienie.
Za to ja pamiętam, jak inne dzieciaki zobaczyły w tobie potwora. Ale zakładam, że tę część historii akurat omijasz.
Głupia odpowiedź.
Naznaczyłem cię wtedy piętnem hańby.
Tamtego dnia poczułam się silniejsza. Poczekaj. Sam zobaczysz.
<laughs> Haha, jasne. To już nudne. Bast musi iść spać i basta. To ty się jutro nieźle zdziwisz, wyrzutku. Nie ja.
Zamkniesz się w końcu? Bo to by mnie zdziwiło.
Twój pierwszy dzień w sercu matki. Co myślisz? Nigdy nie spałaś w dormitorium Nora. Zero prywatności.
Za miękkie.
Wygody i rozrywki. Tak myślę.
Wygoda nie jest zła.
To jest słabość.
Jakbym słyszała matkę.
Hehe.
Zawsze możesz wrócić do życia w dziczy, jeśli musisz. Tymczasem wypocznij trochę.
Ukończoną główną misję. No to idziemy zaraz na próbę na pewno.
Nie bany. Jak zobaczy kuźwa prawdziwego potworka, to on ucieknie.
Wojownicy! W gotowości!
Co sprawi, że się stąd wyniesiesz?
Żuwacza!
No, ale to już zrobimy w następnym odcinku. I będziemy tą próbę zadawać i na pewno wygramy. <laughs> Trzymajcie się.